Witam wszystkich serdecznie w kolejnym odcinku. Jestem tutaj w Pola Pizza. Już jako z każdym dniem coraz bardziej klient, a nie gospodarz, ale zawsze taki klient specjalnego przeznaczenia. A to dzisiaj może w odcinku coś więcej powiem. Przyszedł transport czegoś tam, Krzychu odbiera. A tu Sina, kelnerka, którą znacie, jest tu oficjalnie, pracuje jako kelnerka. Pomógłbym, ale mam nadgarstek złamany. Sinę pamiętacie od dziewczyn, pracowała tam, ale tam się coraz gorzej dzieje. Ona tam pracowała już później tylko za wyżywienie. Przyjechał znajomy Chińczyk, przywiózł bałdzy, czyli bułeczki na parze, ja sobie jeszcze do tego pomidora odpalam. Słuchajcie, koleżka był tutaj i przywiózł chleb. Ciepły, kurde, chrupiący. To zaraz sobie piętkę zjem. Jeszcze w mące. Powiem wam, że coś pięknego, jak w Polsce, widzicie? Ten chrupiący chleb z żółtym serem, z masłem. Słuchajcie, jadę na miasto teraz, także ponagrywamy na mieście. Jestem przy tak zwanym Central Markecie. W centrum miasta, jak sama nazwa wskazuje. Idę na spotkanie tutaj z Chińczykami, muszę coś załatwić, ale tam nie będę nagrywał. Fajna ulica, dużo street foodu, świeżo wyciskane soki. Ja jeszcze muszę gdzieś fajki kupić, u kogoś koguty. Koguty pieją. A tutaj duże centrum handlowe z przodu też. Dobra, u Chińczyków sprawy załatwione, wszystko pozytywnie, elegancko. Zawsze się coś zarobi. Idę teraz, tu jest taka dzielnica pubów, na którą Krzychu czasem chodził, a później pojadę do dziewczyn, czy na moją starą dzielnicę. Później gdzieś sobie na miasto jeszcze wyskoczę. Jak już jestem, nie? No duże zmiany, duże zmiany. Kiedyś tu były bary, widzicie, no wszystko jesteśmy od frontowej ulicy. Albo pozamykane, albo już zdewastowane. Widać, że dawno, dawno, dawno tu już nikt nic nie otwierał. Bary podemontowane, drzwi pozamykane. Kiedyś już o tej porze to wszystko szalało, nie? No to trudno, wszędzie to samo. Dlatego trzeba coś zmienić, bo tutaj siedzenie już niczym jakby... Już nie ma tej atrakcji co kiedyś, nie ma tego kurde czegoś, nie? No zobaczcie, kiedyś to się działo, a teraz się nie dzieje. No doszedłem do takiego skrzyżowania, gdzie sprzedają takie oto figurki z różnego kamienia, odlewy też.
Słuchajcie, jestem na starej ulicy, spotkałem panią od soków. Także jest pani od soków. Ale się pozmieniało, nowe idzie, pani od soków tutaj. Changing. Tutaj mamy jakiś bar. No, a pani od soków poszła. Dobra, idę dalej, nie? Kto pamięta, ten pamięta. Moja stara ulica. Zobaczcie, tu im znowu nie pozwalają lub pochowali te krzesła, stoliki do środka, bo niby otwarte, a wcześniej tu były. Tu ich strasznie gnębią na tej ulicy. Niewspółmiernie do innych ulic. Tutaj kiedyś chodziliśmy do sklepiku. Tutaj ten pierwszy to zawsze był zamknięty, ale tu nasza Polonia. Naprzeciwko byli Hindusi, zamknięte i Sinan. Jakiś taki półotwarty. Polonia. Kto pamięta, ten pamięta. Tutaj się porozstawiały zakłady fryzjerskie. Że nie zrobię. Spotkałem kolegę Białorusina, co był u nas klientem, często podwiózł mnie. Idę do sklepu jakąś wodę mineralną kupić. Zobaczcie na ulicy, jaki kolagen znalazłem. Robi się na gazie. Mają też rybki. Typowy street food. Słuchajcie, namierzyłem soki, tak więc wezmę sobie sok zaraz. Poruszenie. Słuchajcie, zajechałem po drodze do dziewczyn. Zajechałem, zaszedłem. No.
Trastrovia, Trastrovia, okay, Trastrovia.
Tak to się żyje.
Trastrovia, okay.
Tak to się żyje. Zobaczcie, jak się dziewczyny pożywiają. Ile tutaj jest kolagenu. Świńskie dzioby. Przepraszam, <laughs> świńskie dzioby. Kacze dzioby oraz skóra, łapki i tak dalej.
Dzisiaj na hasz pierwszy raz.
No słyszałem, jak ci się podobało?
Wiesz co? Trasa podobała mi się tak sobie, ale wiesz, coś innego.
Coś się zawsze dzieje, nie?
Tak, paru ludzi nowych poznałem i tak dalej, no.
O.
To jest dobre. Ale trasa, wiesz, bo błoto, ja mam słabe buty, to takie, no.
No wiem.
Chia đây.
Jedzą dzioby.
Chặt thịt. Ê.
Siedzimy z Krzychem po staremu, tak jak kiedyś, stara Polonia. Maski nie musisz zakładać.
Zakładam, bo mówię, tu zakazane bez mówienia, bez maski.
No, trochę po staremu. Win ma pomysł, żeby tu zamknąć, a otworzyć w mojej starej Polonii, tylko jakieś tam koleżanki, wspólniczki mają być i w mojej starej Polonii mają coś otwierać, no to fajnie. Słuchajcie, i taka porada, jakby ktoś chciał się odmłodzić, bo dzisiaj w sumie tak się spotkaliśmy, takie półoficjalne celebracja Streli urodzin 23. Ale rok temu przecież też byłem na jej urodzinach i też miała 23. No i jak to się stało, tak?
មកបងឲ្យលើអីពី
To taka porada, jak ktoś niech sobie zajrzy dobrze w papiery, bo miała źle wpisane. Tutaj większość ludzi to tak do końca nie wie, kiedy się urodzili. Albo wiedzą, a w dokumentach mają inaczej. Tak samo Win mówi, że ma coś tam z dokumentami, a z autentycznym dniem urodzin. Wiecie, no kiedyś wioski były, nie było komputerów tutaj, coś zalało we wsi, ktoś przyszedł po prostu na oświadczenie, dokumenty się robiło. Poza tym nie każdy pamiętał tak naprawdę, tu ludzie pisać nie potrafią jeszcze, bardzo dużo ludzi nie potrafi pisać. Także no wszystkie takie błędy, pomyłki i doszukali się, że Strejlej miała rok dodany, także dziewczyna po roku obchodzi znowu 23 urodziny i życzymy jej wszystkiego dobrego.
No ja będę słuchał radia, Adam jedzie, bawi się dalej, a ja muszę tutaj pilnować tego przybytku.
Dobra, Krzychu. Krzychu. Nie, no ja się nie bawię, tylko jadę do domu.
Ale no, oczywiście, no, żartuję.
A Krzychu, zamykasz wrota. Została ci tego.
Tak, zamykam wrota.
Dobra, no to co,
Wino, mam piękne wino od Adama i serdecznie mu dziękuję za to.
No, nie ma problemu. To do zobaczenia, nie?
Do zobaczenia, no, trzymaj się, no.
No, cześć. Witam wszystkich serdecznie dnia następnego. Jestem w Pola Pizzy u Krzysztofa. Jako gość, nawet lepiej, bo wszystko mam podane. Chociaż też tutaj oczywiście pomagam ile mogę. Na przykład wczoraj przyjechałem, było dużo klientów, Krzychu miał, wszystko zajęte. To się też przydaje, o, w ten sposób. A my zaczynamy ten dzień i zobaczymy, co się potoczy. Zaraz Chińczyk przyjdzie i idziemy do Chińczyka. Właśnie to muszę wyjaśnić. Zabieramy Chińczyka do innego Chińczyka. O, w ten sposób, nie? Także no, okej, chodźcie z nami. Przyjechali Chińczycy zza rzeki. Idziemy teraz na interes. Tak więc zabieramy go na chińskie żarcie. Sina coś tutaj załatwia. Taką dostawę.
A Krzychu siedzi i kontroluje wszystko z pozycji komputera.
No, ale kontrolować ktoś musi już teraz, tak?
Tak, tak. Krzychu nawet się bardziej daje nagrywać. Ale to było spowodowane tym, że Adam nie miał kontentu, prawda?
Nie, no bo widzę, że jak nie deszcze nagrywasz, jak nie pada deszcz, przestało padać, no to pomagam, no.
No. No. No, pomaga mi.
Pomagam w kontencie.
No. Też Krzychu mówi, dobra, dam ci trochę tego kontentu. Bardzo fajnie, bardzo dziękuję.
No, od jutra dopiero się zacznie.
No, będziemy nagrywać.
No tak, puszczę cię na kuchnię i na ten, tak.
No. Fajnie, dziękuję. No to widzicie, też się da dogadać, nie? A to nie ja wymuszałem, tylko Krzychu sam zobaczył, że gdzieś się kręcę po okolicy, nie mam co nagrywać, to mówi, dobra, nagraj sobie tą pizzerię.
Nie przeszkadza.
Nie, bylebyś nie przeszkadzał, o. Mówię do chłopaków, że muszą mnie zapchać, bo mam kluczyk i idę odpalić motora z dwójki.
No jak muszą, to muszą. No.
No, popchniecie mnie. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Bylebym się nie wywrócił. Strasznie wiatr wieje, będą szumy na tym, ale dojechałem. Jesteśmy u Chińczyków, a ekipa idzie za mną. Jesteśmy u Chińczyków.
他不管你
Halo?
啊啊，五个
你有很多工人，你有几个人？五个。No ładnie palimy w robocie. Zobaczcie, olej się tu smaży, zaraz płomienie wybuchną. My coś pozamawiamy. Tutaj w garach też się coś smaży. Przeszkadzam, przepraszam.
炒菜烫你。
One... Okej, 我要看那个货。O. Właśnie, to jest ten efekt, nie? Okej. 这样炒的好。
Onគេហុចចាំស្មើឲ្យ
Tak się myje później łoki. Dobra, to jest mycie łoka. Kurczę, jakiś tutaj sprężarka chodzi. Marcin dzwonił, że jest gdzieś tutaj. Żonko! Jemy, ja zapraszam, chodź.
Musiałeś nagrać.
No musiałem.
我们点菜了没有？什么时候点菜？这个是什么东西？
是吗？
我不吃，不好吃。
ខ្ញុំចង់ធ្វើការយកស្នេហ៍នៅចាននេះត្រូវមកការងារនេះហើយក៏មកធ្វើការយកស្នេហ៍ចាននេះអញតែមេត្រូវលៀងលៀងហើយ
Słuchajcie, wchodzi nam pierwsze danie, ziemniaki z bakłażanem, tak zwane disansien. Straszny hałas od budowy z tyłu, ale wjechał nam ten ryż smażony z jajkiem i z kolagenem. Wjeżdżają jeszcze pierogi i sina. I jeszcze coś.
从回国喽，很好吃。
Huiguorou, czyli boczek.
O, boczek dobry.
Się. Weźcie, przestawcie to trochę. No, to wjadę na...
哎，要不要不？A u mnie parę miesięcy już. 2-3 miesiące tak.
To mamy Marcina, mamy family friendly content.
Family friendly, tak jest.
Jedziemy razem do Siem Reap?
Nie wiem jeszcze. Dam ci znać.
Złożyłem propozycję Marcinowi razem wyjazd. Zobaczymy.
Ja bym chętnie pojechał, ale nie mogę.
Słuchajcie, strasznie wieje wiatr. Sina zamówiła jeszcze coś takiego. Nie wiem, co to jest. I się już nie dowiaduję. I wchodzi nam tak zwany głobał roll, czyli na słodko wieprzowina.
这才叫东北菜，这个。
Ja to sobie kiedyś
你 喜欢吃，因为是甜的。Słuchajcie, jutro mamy plan, jedziemy z Marcinem razem do Siem Reap.
O, będzie już, kurwa, dla palmowego zatańczyłem znowu.
Motocykl chodzi, ładuje się akumulator. Marcin, wypowiedz się tak ogólnie.
Tak ogólnie chciałem powiedzieć, że rozmawialiśmy właśnie o tym, że jakże nieprzewidywalne są gusta naszych widzów i myślałem, że na przykład Raj Obiecany, ta taka miniseria, która opowiada o budowaniu resortu Hula Hula na plaży w Koh Kongu, będzie cieszyła się zainteresowaniem większym niż się cieszy. A tak naprawdę mało kto ją chce oglądać.
A co widzowie chcą oglądać?
Codzienne życie. Proste rzeczy. Takie tak po prostu co się dzieje, wiesz.
Bo mój widz jest wysokointelektualny na przykład, nie? Mój widz musi dostać dawkę wiedzy.
No słyszałem właśnie, że w związku z tym wyjazd do Siem Reap będą podróże po Angkor Wat, świątynie, historia troszeczkę khmerska.
Tak. Tak, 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 tak. Tak, tak.
No bardzo, bardzo fajnie. To brzmi ciekawie, będę oglądał.
To widzimy się jutro na busie, nie?
Jak trafimy tam, tak.
No, dobra. Pizze wyglądają w ten sposób. Jedna tak, druga tak, a trzecia tak. No to by było na tyle, później trzeba będzie je poroznosić.
Dobra, tą pizzkę tutaj idę zanieść takiej znajomej Chince, która niedługo wyjeżdża. Ma tutaj sklep, ma swój supermarket. Motorka nie jadę, niech się tego zaraz jej zaniosę. Tutaj znajoma Chinka ma sklep, także damy pizzę. Na sam koniec nasza znajoma Chinka, 不要戴口罩，你太漂亮的。
我跟你拍照，来，你仔细拍。
Okej. O. Także udało mi się jeszcze namówić panią, żeby tego. Wyłączę ten motor trochę, bo nam wachą śmierdzi. Dobra, i to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Najprawdopodobniej jutro z Marcinem jadę do Siem Reap, ale to nie jest jeszcze pewne. Lajkujcie, subskrybujcie, pozdrawiam, cześć.